Dobra, napierdalamy kurwa ją.
Nagrywasz?
No. A, chujowa no.
Z głosem? Spoko.
O kurwa. Co ona taka mocna?
No to już jest taki chyba taki mini boss albo boss.
O, już ją zaraz.
Ja ją dednę. O, widzisz?
Ja ją chyba zabiłem.
Ja ją zabiłem. Tu masz jakąś snajperkę.
Dobra, spoko. Dednęła.
Amo.
Co to za chujostwo? To jest snajpera. Chujowa trochę.
Dobra.
Dobra.
Jedziemy na kolejnego.
Nas- następnego pedała.
No. Po co ci wyrzucił ptak?
Kurwa. Dobra, pojebał mi się przycisk. Dobra, gdzie, gdzie to się kurwa jedzie teraz?
Taka rzecz.
O ja pierdolę, na sam drugi koniec mapy. To czekaj. Wyłączę kurwa nagrywanie frapsem, bo nie będę nagrywał tej kaleckiej yy, jazdy.
Jazdy.
Dobra, czekaj <laughs> kurwa. Dobra, jesteśmy na miejscu.
No, witamy.
<laughs> No, yy, weź to tam. Ciągnij. Ty, tu się coś robi.
No bo tu wyjdzie chyba ten jakiś kolejny. To może być nawet dobre to. Cholera.
O kurwa, tu jest. A taki zwykły.
Jak, jak kupa. A nie, to nie był ten.
Gdzie ten jest cały potworek?
Gdzieś.
Chyba wyjdzie dopiero, nie?
Chyba se wyjdzie zaraz. Albo se nie wyjdzie, nie wiem. Tu go nie ma.
Czekaj, bo coś mi na słuchawkach słyszę, że napierdala.
Tak?
Jakiś dźwięk taki dziwny. Jakiś potworka.
No tam są bronie, to chodź tu może strzelimy jeszcze na jakieś giwery.
Nie pierdol, że to było coś takiego. A nie, no tu tutaj gdzieś jest przecież.
Nie, bo nie masz zaznaczonego już tego, żeby ci się zrobił quest.
Co, czekaj, odsuń się mi, kurwa, muszę to obczaić. Chujowy.
I on jest, kurde.
Chujowy.
Może trzeba gdzieś tu podejść. Chyba że się coś zbugowało i, i pokazuje, że on gdzieś jest tutaj, a on gdzieś jest dalej.
No może tak być. A chujowe te bronie są.
Chujowy to jest ten quest. Nie wiadomo, gdzie on jest. Tu miał wyjść.
Się zbugował.
Puk, puk. <laughs> Zobaczył ciebie i nie wyjdzie.
<laughs>
Jaka kupa? No nie. A czekaj, bo tu jest czerwony ludek mam na mapce, może to jest on. Idę tam.
Ty no, może gdzieś się tam z... On za tym może jest, za tym kamieniem. Ty tam coś jest.
No, tam się ktoś zrespił tylko. To jest jakiś mrówka żołnierz. Jakaś podróbka. To są chyba jego ci. Jak...
No, oni go ochroniarze jacyś.
No.
O, tu jest jakiś.
Wiesz. Nie, to nie jest jeszcze nawet on. On jakiś chyba będzie dobry. Dead już? Przynajmniej exp.
O kurwa, co to? O kurwa, co to?
To jest on?
A nie, dobra.
Nie, jeszcze nie jest on. Dobre.
Spoko, myślałem, że to jakiś...
Ej, rzucę mu. Kurde, kwasem. Trochę dużo się ich zrobiło.
No i dobrze, zadyma jest.
Jak ja jak postawię działko.
Może to ten mo- mocny iskrownik.
Nawet nie wiem, który to jest który. A nie, bo tu jest helob jakiś. Dużo ich trochę. Nie lubię tego kwasowego. Spróbuję zabić tego.
Sorry.
Spoko.
A sobie jebnąłem granatem za blisko trochę.
Shit, no. Ubiłeś mnie.
Przynajmniej jakiś exp leci lepszy.
No może będzie level. O, zabiłem go. Czekaj, coś dropło. Dlało, dało dla mnie. Artefakt. On chyba jakiś, no naprawdę będzie dobry.
Tam jest jakiś jeszcze gnój. Król pajęczych mrówek.
Kurde, już mi się ammo kończy. <laughs>
Trzeba im strzelać ten odwłok, nie?
No, ten odbyt tam.
Kurwa, takie lagi jakieś mam.
Może przez, przez skręcenie.
Przykręcenie chyba.
A jeszcze.
Ładna tutaj rodzina tych, tych mrówek.
O, tam coś jest, o shit.
Co?
Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem on.
Tamten duży?
No. Nie, to jeszcze nie jest on. Ja pieprzę. Po co żem do niego strzelał?
No nie wiem. A może to jest ten, bo jakoś dużo życia ma. A nie, w sumie chujowy jest.
Nie, to nie jest. Bo by pisało, że helob. No to pisze zazwyczaj.
Kurwa. Jakie lagi w ogóle, ej, strzelam gościowi odwłok i nic mu nie bierze życia.
Nie mam. Teraz ciebie opętało.
Czyli mam jakiś kurwa interpolacja jakaś zjebana jest.
Pewnie strzela. Kurde, jeszcze ktoś mnie wali. Czekaj, on naładuje ci życie.
No strzelaj we mnie.
No strzelaj mu w dupsko.
Ej, wyjebało mnie z aplikacji.
Co?
Wyjebało mnie z aplikacji.
Aha. Pieprzysz.
No. Aha, spoko, że teraz dopiero włączyłem ją. Pewek z Baltona, kurwa.
Kurwa mać.
Co?
Że się tak wyrażę.
Czemu?
To co się teraz nagrywa, czy co?
<laughs> Tak. <laughs> Bo jak mnie wyjebało chyba, to wyłączyło mi nagrywanie.
Co ci się przerwało? Jaka patologia!
<laughs> Dobra, czekaj, szukaj tutaj kurwa tego szefa.
Chuja tu będzie, kurde, ty zaraz nakręcisz koniec misji, <laughs> jak ci się quest zaznaczył.
<laughs> Ty, tam są jakieś te potworki.
Czekaj. Idę. Widzę, że ekspisz.
No, po sześć expa jadę.
No.
Dawno tak dużo nie miałem.
<laughs>
Ktoś do mnie pisze, kurwa, na Skype'ie chyba. Coś mi pikło.
Twoi fani.
Mhm. Mama i tata, kurwa.
<laughs> No.
<laughs>
Tam jest jeszcze, a nie. Te zwłoki tak wyglądają jak... Gdzie jest reszta? No ja pieprzę. Zaraz będzie gdzieś pewnie w jakiejś dupie i będzie pokazywało, że tutaj.
Pojebane, no.
Mhm. Kasę trzeba coś pozbierać.
Ty, tu jest jakiś przycisk?
Co że
Nie, myślałem. Jakiś przycisk, ale to chuja wart.
ma jakieś wejścia do pedału.
Co?
O, tu jest jakiś przełącznik, Alfred.
Ty właśnie, <laughs> kurwa, na niego teraz patrzyłem, dał mnie.
<laughs> Chuja może. Nie, nie. Może tam jest jakiś inny przełącznik jeszcze.
No chyba nie bardzo, czekaj, może...
A może wejdź do fury, może się coś odlaguje.
Może się zbugował pod furą potworek.
O, ale były jaja. A też może tak być. O kurde!
O. Ja pierdolę, jaka akcja!
Pierdolę, kurwa mać!
Pod furą był! O kurwa, nie mogę, ej. To jest po prostu...
Ja pierwsze.
To jest, to jest kurwa nie do powiedzenia, stary, ej.
To jest kurde fail roku dwa tysiące dwunastego.
Łazimy piętnaście godzin, żeby go znaleźć. <laughs> O kurwa, miałem, miałem takie <laughs> przeczucie.
Ja pieprzę. Nagrałeś to? Na, nagrałeś to?
Tak. Kurwa, czemu nie mogę wziąć już więcej rzeczy? Aha, czekaj, uzupełnię sobie może życie.
Ja. No nie!
Kurwa, ładne, ładne jaja, stary, nie? Że gościa, kurwa, ten.
dwadzieścia minut misji, a gościu <laughs> pod autem się zaciął.
No, to było naprawdę mega. Dobra. Chuj, wyłączam to, bo żeśmy się nawkurwiali, żeby znaleźć tego typa, a on był pod naszym samochodem.
No dobra, to żegnamy was.
No, to na razie.
Cześć.